Pokażę.
O, teraz pewnie się nagrywa.
Dobra, pokaż.
Teraz będzie.
No, teraz będzie. No dobra, si.
Dobra.
Jest, nagrywa się.
Panowie, panie, czas na zmiłowanie.
<laughs>
No chodź, Punio.
Nie bój się, nie bój się.
O, kurwa, gościu.
Janek, dawaj.
Nie, ja nie.
<laughs>
Punio, na Punia troszkę trochę.
O.
Punio się boi.
Boi się, no.
No chodź.
No nie bój się, misiaku.
Nie, on się boi, że panu się coś stanie.
Tam na mnie. Ale chuj wie, czy to się nagra, kurwa.
Jest, jest, wszystko si widzę. Tak.
No co, Pusio? No chodź. No chodź.
Boi się wody.
Najwyżej jeszcze raz nagramy.
Się wytarzasz tym piachem.
<laughs>
No chodź. No nie bój się. No chodź ty. No się ty.
Da radę, spoko.
Boi się.
Bo nie wiem, czy umie pływać.
To niech go pan popatrz.
Niech go pan tak trzyma, nie?
no Żeby się nie bał, no.
No płyń.
O. No. <laughs>
Nie bój się. Boi się.
No boi się.
No.
A ogólnie są niektóre psy, tak same z siebie mają, nie?
No tak samo ludzie, nie?
No.
No kręć go, kręć go.
Umie.
O, elegancko, no.
Się wytarza za chwilę, to będzie same, kurwa, za przepraszam. Same bąki.
<laughs> O, ale poszedł, pięknie, Pusio, pięknie.
Klasa.
No. <laughs> Cudnie, cudnie, no, dobrze.
Ten pies jest mądrzejszy od właściciela.
<laughs> No, nagrywam.
Dobra, gruby.
No dobra, ej.
No, elegancko.
Ale skończ nagrywanie i zobacz, czy się nagrało.
Zobacz.